Gra toczy się na obszarze, który przypomina beczkę prochu. Na tym etapie żadna ze stron nie jest zainteresowana w, w, w eskalacji. Napięcie na Bliskim Wschodzie bez wątpienia bardzo gwałtownie wzrośnie.
Dzisiaj w komentarzu eksperta O S W porozmawiamy z Krzysztofem Strachotą, ekspertem Ośrodka Studiów Wschodnich. Temat to oczywiście trudne relacje i konflikt amerykańsko-irański, którym żyje cały świat. Dlaczego Amerykanie zaatakowali, dlaczego zabójstwo tego ważnego irańskiego generała i polityka?
Kilka poziomów powodów. Problemy z Iranem mają od czterdziestu lat, problemy w Iraku z Irańczykami mają od początku operacji w dwa tysiące trzecim roku. Problemy na Bliskim Wschodzie z, z Irańczykami również mają dwie dekady swoich, swojej historii. Zaatakowanie przez Irańczyków bezpośrednio albo za pomocą pośredników celów amerykańskich, sojuszników amerykańskich, Arabii Saudyjskiej, Izraela. Ostatni rok to był rok, w którym Irańczycy sobie pozwolili na swego rodzaju ofensywę przeciwko Amerykanom, czy też interesom amerykańskim. To były między innymi ostrzały Izraela z terytorium Syrii, to były między innymi ostrzały rafinerii, zablokowanie na jakiś czas rafinerii saudyjskiej, to były zajmowanie tankowców i utrudnianie czy blokowanie przepływu przez cieśninę Ormuz. To były ostrzały baz amerykańskich w Iraku. Zdaje się, że w ciągu ostatnich dwóch miesięcy ubiegłego roku jedenaście razy były ostrzeliwane bazy amerykańskie w Iraku przez Irańczyków albo przez milicje pro, proirańskie w, w Iraku. Wreszcie takim symbolicznym punktem był szturm na ambasadę amerykańską w Bagdadzie drugiego stycznia, co musiało w prezydencie Trumpie wzbudzić bardzo niekorzystne skojarzenia z ambasadą Teheran, amerykańską w Teheranie w siedemdziesiątym dziewiątym roku i zapewne też klęską wyborczą Jimmy'ego Cartera w wyborach w roku osiemdziesiątym. I Amerykanie uznali, że muszą Iranowi odpowiedzieć bezpośrednio, muszą odpowiedzieć Iranowi bardzo mocno, otwarcie, przelicytować niejako tę taką hybrydową wojnę, którą Irańczycy prowadzą na, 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 na Bliskim Wschodzie, dlatego też zaatakowali jedną z najważniejszych, można było powiedzieć drugą najważniejszą osobę w państwie i najważniejszą dla polityki bliskowschodniej Iranu, znaczy generała Kasema Soleimaniego, który był szefem korpusu Koc w ramach Korpusu Strażników Rewolucji, który został zabity z drona na lotnisku w, w Bagdadzie.
Jedna z kluczowych postaci polityki irańskiej.
On od dwudziestu lat kieruje Kodsem, czyli kierował Kodsem, czyli kierował właściwie wszystkimi zagranicznymi operacjami na, za granicą Iranu, koncentrował się na Bliskim Wschodzie. Był tyleż dowódcą wojskowym, tyleż koordynatorem działań asymetrycznych na Bliskim Wschodzie, co, co, co również dyplomatą i politykiem. I to zarówno w kontaktach z władzami irackimi, kurdyjskimi, syryjskimi, jak też w kontaktach z Rosją. I przypisuje się, że to jego inicjatywą, jego sprawstwem było to, że, że Rosja włączyła się do konfliktu syryjskiego wspólnie z, z Iranem w dwa tysiące piętnastym roku. Czyli to była postać Absolutnie wielkiego formatu, absolutnie niezastępowalna w, w irańskim kontekście, dodatkowo otoczona takim nimbem bohatera narodowego, yy, bardzo medialna, chociaż ten przekaz medialny był taki dyskretny.
Jest już odpowiedź. Jest już odpowiedź Iranu. Czy to ostatnie słowo ze strony kraju, czy może tego kraju, czy możemy spodziewać się jakiejś eskalacji dalszej?
Sytuacja jest strasznie napięta, bardzo delikatna. Mamy do czynienia z, zarówno z prezydentem Trumpem, jak i z, z Irańczykami, którzy yy, grają tym, że są nieprzewidywalni, lubią yy, zaskakiwać. Yy, I gra toczy się na obszarze, który przypomina beczkę prochu, więc tak naprawdę yy, iskra tutaj może pod, podpalić rzeczy, które nie były intencją żadnej ze stron. Póki co Irańczycy ostrzelali po raz pierwszy bezpośrednio pod własnym jakby sztandarem, a nie przez bojówki szyickie, dwie bazy amerykańskie na terytorium Iraku. Było to symboliczne, sprzedane na arenie wewnętrznej i międzynarodowej jako właśnie od, symetryczny odwet Irańczyków przeciwko Amerykanom. Nie był to cios bardzo bolesny. On miał znaczenie przede wszystkim symboliczne. Irańczycy, wydaje mi się, celowo tak strzelali, żeby nikogo nie zabić. Znaczy, żeby dać społeczeństwu światu.
Ale ogłosili, że są ofiary.
Tak, ale one były dosyć wiarygodnie dementowane. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby Amerykanie przy amerykańskich mediach, przy napięciu politycznym, które jest w Stanach Zjednoczonych, chcieli ukrywać, czy byli w stanie ukryć ofiary wśród amerykańskich żołnierzy. To, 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 to natychmiast by wyszło i uderzyłoby bezpośrednio w, w, w Trumpa. Więc jak ja mówię, Irańczycy sprawiają wrażenie, jakby chcieli w sposób symboliczny oddać Amerykanom, oddać taką salwę honorową dla generała Sulejmaniego, uderzyć w symbolicznie ważne miejsca, jakim są bazy amerykańskie, ale po pierwsze, nie jest to jakościowo nowa rzecz, poza tym, że zrobili to oficjalnie pod własnym sztandarem. Druga sprawa, tak uderzyli, żeby nikogo nie zabić. Znaczy, wydaje mi się, że mieli dobrze rozpoznane te bazy i wiedzieli, gdzie te rakiety mniej więcej mogą spaść i przy takiej ilości, znaczy nie wliczone było tak, żeby Amerykanów nie zdenerwować.
Mhm.
I zresztą prezydent Trump tak to przyjął, on zlekceważył te, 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 te rzeczy. Nie, nie wszedł w taki ton, który już kilkukrotnie używał w stosunku do Iranu, że odpowiedź będzie straszna, że zniszczy im cele, również z celami kulturalnymi i ty...
Powiedział, że wszystko jest okej.
Tak. I to by sugerowało, że na tym etapie żadna ze stron nie jest zainteresowana w, w, w eskalacji. Irańczycy dokonali pewnej rytualnej odpowiedzi, Amerykanie nie ponieśli strat. Formalnie zlekceważyli te działania irańskie i miejmy nadzieję, że wszystko będzie szło do, do, do tego, żeby było tak jak do tej pory. Przy czym do tej pory była również wojna, tylko że nie tak y, otwarta, czy nie tak y, spektakularna.
Mhm. Internet huczy o trzeciej wojnie światowej. Czy to jest w ogóle Możliwe, żeby ten konflikt wyeskalował na, na gigantyczną skalę?
Ja szczerze powątpiewam. Znaczy nie mogę wykluczyć w tej sytuacji, która jest teraz, że dojdzie do eskalacji tego konfliktu. To znaczy, że to już nie bojówki proirańskie będą się strzelały z Amerykanami czy z proamerykańskimi siłami, tylko że może dojść do, do, do bezpośrednich starć. Trochę tak jak Amerykanie zabili Sulejmaniego, trochę tak jak Irańczycy oficjalnie ostrzelali te cele amerykańskie w, w Iraku. Napięcie na Bliskim Wschodzie bez wątpienia bardzo gwałtownie wzrośnie. Mhm. To trochę dlatego, że śmierć Sulejmaniego poderwała autorytet Iranu w, w regionie i zakładam, że bardzo też osłabiła instrumenty Iranu. Ja skłonny byłbym przypisywać generałowi Sulejmaniowi, Sulejmaniemu bardzo istotną rolę niezastępowalnego koordynatora bardzo skomplikowanej polityki, którą Iran na Bliskim Wschodzie prowadzi. Czyli jeszcze raz, znaczy ryzyko wymiany ciosów między Stanami Zjednoczonymi a Iranem i wzajemnie wzrosło. Rzeczą pewną niestety jest istotny wzrost napięcia, zwłaszcza w Iraku, ale zapewne też w rejonie Zatoki Perskiej, być może w Syrii czy w Libanie. Mało prawdopodobny wydaje mi się otwarty konflikt między Iranem i Stanami Zjednoczonymi w takim sensie, że Irańczycy nie powinni, i ta, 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 ten ostrzał rakietowy baz amerykańskich sugeruje, że nie chcą wyjść na, narazić się na zmasowane ataki ze strony Amerykanów. Skłonny byłbym przypuszczać, że większą gotowość do tego miałby prezydent Trump, który w okresie kampanii przedwyborczej gotów byłby wykazać się stanowczością i gotów byłby udowodnić, że nikt tak jak on nie jest w stanie powstrzymywać mhm. Iranu. Ale znowu w najbardziej czarnym scenariuszu nie wyobrażam sobie, żeby Amerykanie, zwłaszcza prezydent Trump, powtórzyli operację w stylu Iraku i Afganistanu za prezydenta Busha. Nie wyobrażam sobie operacji lądowej przy użyciu wielkiej ilości sił, znowu nie w roku wyborczym. Prezydent Trump dochodził do władzy i podtrzymał to, że on raczej będzie przywoził amerykańskich żołnierzy ze świata do domu, a nie ich wysyłał na ciężką misję, jaką byłaby próba jakiejś, nie wiem, konwencjonalnej wojny z Iranem.
Dalej.
Ale jeszcze raz, sytuacja jest, ma duży stopień nieprzewidywalności. A trzeci poziom, kiedy pojawia się ta kwestia wojny światowej, trudno mi sobie wyobrazić, jak ona mogłaby wyglądać, jak kto miałby stanąć po stronie Iranu.
Iran.
Jakkolwiek polityka Iranu jest wygodna dla Rosji czy dla Chin, bo uderza w Stany Zjednoczone, bo uderza w, w, w ich interesy, nie bardzo sobie wyobrażam, że, że, że te państwa mogłyby się bezpośrednio zaangażować w, w konflikt, który by się toczył na Bliskim Wschodzie, a tym bardziej gdzieś poza Bliskim Wschodem. Nie widać też innych państw spoza regionu zainteresowanych konfrontacją z Iranem czy ze Stanami Zjednoczonymi. No,
Czyli taka sytuacja niestabilności jest dla tych państw w porządku, jest dla nich korzystna, ale dalsza eskalacja do włączenia się z, przez te państwa bezpośrednio raczej to jest już poza zakresem ich zainteresowań.
tak, ja bym to może sparafrazował. Ta sytuacja napięcia i konfliktu jest nieunikniona zarówno dla Iranu, jak i dla Stanów Zjednoczonych. Jest gotowość na pewną eskalację. Wydaje mi się, że troszeczkę większa ze strony Stanów Zjednoczonych, mniejsza ze strony Iranu. I nie bardzo widzę okoliczności, które pozwalałyby, żeby konflikt ten wybuchł pełną siłą na Bliskim Wschodzie i rozlał się na inne obszary. Oczywiście historia zna liczne przypadki, że tak jak pierwsza wojna światowa, które wybuchły z niczego praktycznie, wbrew interesom, intencjom stron. Nie możemy wykluczyć również takiego elementu. Ale tak jak mówię, jeżeli oceniamy prawdopodobieństwo, to, to, to wydaje mi się, że ono trzeciej wojny światowej o, o Iran wydaje mi się bardzo niskie.
Więcej na ten temat na pewno będziemy mówić w kolejnych odcinkach Komentarza Eksperta O S W. Tymczasem zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków, między innymi o konflikcie turecko-kurdyjskim właśnie z Krzysztofem Strachotą, czy o tym, co obecnie dzieje się w sprawie wojny w Donbasie. Subskrybujcie nas i do zobaczenia następnym razem.